No i dzień dobry, dzień dobry, jesteśmy już live i tak dawno nas nie było, że jak zaczęłyśmy to nagrywanie, to prawie że po ciemku. Agata narzekała, że jest u niej jeszcze ciemno za oknem i w środku.
Taka zima, widzicie, że 8:22 u nas akurat w tym momencie, <laughs> a mi ciężko było światło tutaj wygenerować.
Ale przypomnę, że dopiero październik. Co tu się dzieje?
Już październik, już. I w październiku o temacie Agaty, analiza pola sił Lewina, o którym my niewiele wiemy, ale Agata wam wszystko opowie.
Ale się wypowiemy.
Tak, a my się od niej dowiemy, jej dopowiemy, czy to znamy, czy tego nie znamy.
<laughs>
Agata, co to w ogóle jest, bo brzmi strasznie.
Właśnie chciałam powiedzieć, że ta nazwa jest taka, że ja sama jej nie lubię. W takim sensie, że z jednej strony brzmi trochę enigmatycznie, że w sumie nie wiadomo, o co chodzi, jakie siły, jakie pola i w ogóle co będziemy analizować. Natomiast kiedyś słyszałam taką analogię do tego, czym ta analiza pola sił jest, że wyobraźcie sobie, że na przykład siedzicie na krześle i teraz, żeby, że tak powiem, to, co was ciągnie w dół do ziemi, no to jest grawitacja, a to, co was z jednej strony utrzymuje na tym krześle, no to w ogóle jest jakby stabilność tego krzesła. I ta analiza pola sił to jest właśnie trochę analiza tego, co nas podtrzymuje, a co nas ciągnie w dół, w tym rozumieniu akurat tutaj w ogóle no jakby do grawitacji, ale chodzi o siły, które z jednej strony wpływają na jakąś, nie wiem, zmianę, na jakąś naszą decyzję, czy na jakąś naszą wizję, które albo nas wspierają i ciągną, albo nas po prostu hamują. I analiza pola sił najczęściej jest używana właśnie w zarządzaniu zmianą, czyli w momencie, kiedy chcemy wprowadzić dowolną zmianę, nie wiem, w organizacji, ale nawet, nie wiem, w swoim życiu prywatnym, to żeby po prostu przeanalizować zamiast za i przeciw, to bardziej co będzie wspierało albo co będzie utrudniało wdrożenie tej zmiany. I tutaj mieliśmy krótką rozmowę odnośnie tego, czy tam jest przestrzeń na równowagę w tym wszystkim. No to trochę oczywiście trzeba sobie właśnie przeanalizować, na ile te siły, nie wiem, wspierające czy hamujące są silniejsze, bo też nie chodzi oczywiście o ilość, tylko o pewnego rodzaju ich wagę. Więc może być też tak, że mamy, nie wiem, dwie na przykład hamujące siły, żeby coś tam się nam potencjalnie mogło nie udać, ale będą one tak duże, że choćbyśmy miały, nie wiem, 30 pomysłów na to, co może nas wesprzeć w takiej zmianie, to po prostu się nie zdecydujemy na w ogóle na jej jakby uruchomienie czy wdrożenie, bo tamte dwie będą zbyt duże. To, co myślę, że jest jakby istotne w takiej analizie, to że jeżeli mówimy o jakiejś na przykład zmianie w, nie wiem, w zespole czy w firmie, to dobrze jest rzeczywiście zaprosić do tego taki różnorodny zespół, który właśnie spojrzy z różnych perspektyw na tą analizę. Żeby nie było tylko tak, że my raczej tylko, to Aga pewnie by powiedziała o różnych nawykach myślenia, ale że my tylko potwierdzamy to, co już wiemy, tak, w takiej analizie, tylko rzeczywiście, żeby pozbierać różne perspektywy.
Zaraz powiem.
Co więcej, ja sobie myślę, że nawet dobrze jest najpierw sobie zidentyfikować jakby na kogo ma potencjalnie taka zmiana wpłynąć, bądź kto będzie na nią wpływał i te osoby zaprosić, żeby rzeczywiście z każdej perspektywy sobie na to spojrzeć. Więc Aga, jak chcesz, to <laughs> no.
Czy możemy uznać, Agata, pytanie do Ciebie, czy możemy uznać, że to jest coś takiego, co mamy w jednych z naszych toolbooków dotyczących retro? Pamiętacie ten model kotwice i silniki, że co nas wstrzymuje, co nas popycha?
Kotwica i silniki.
To sięgnijcie po ten toolbook, to tam znajdziecie kotwice i silniki też.
Dokładnie, czyli może być jako podsumowanie, a może być po prostu jako rozpoczęcie, no nie? Bo jakby tam retro jest, w retrospektywie jest bardziej jako właśnie w trakcie projektu czy pod koniec projektu, a tutaj mamy wręcz zanim w ogóle cokolwiek zaczniemy, to trochę jest taka weryfikacja, czy nam się to opłaca, albo to jest też kwestia zaplanowania działań, czyli w momencie, kiedy mamy listę rzeczy, które będą nas wspierać albo hamować, to adekwatnie do tego projektujemy dopiero jakby działania wspierające, czyli na przykład, nie wiem, mamy coś, co będzie nas wspierało, okej, no to jak możemy to, nie wiem, zwiększyć, zaangażować na przykład daną grupę, jeżeli mamy jakąś, no właśnie tą siłę hamującą, no to co możemy zrobić, żeby ją zminimalizować, czy możemy ją w ogóle jakoś wykluczyć, czy możemy znaleźć coś równoważnego, żeby nas jednak wspierało w tej zmianie, więc to jest zarówno przy planowaniu. Aga, śmiało.
To ja mam pytanie, słuchaj, podpytałam trochę moich znajomych, ludzi, którzy pracują w biznesie i takie pierwsze skojarzenie, teraz będziesz odpowiadała za te złe skojarzenia, <laughs> ale to są pytania tendencyjne teraz. I takie pierwsze skojarzenie było, że tych osób, które zarządzają projektami i często waterfallowo <clears throat> jeszcze, to mają takie skojarzenie z tym narzędziem, Boże, jakie nudne, w sensie mamy to zapisane w procedurze, że to trzeba zrobić i oni to odbębniają, nigdy do tego nie wracają. Aż się zaskoczyłam, w sensie, że pierwsze co to, że wieje nudą. I chciałam Cię, Agata, podpytać, jakie Ty masz metody podejścia do tego, żeby właśnie tak nie było, bo jak sobie tu zaczęłam analizować to narzędzie, to tak się zaczęłam zastanawiać, ale gdzie tu wieje nudą? A oni mówią po prostu...
No właśnie, chciałam zapytać, <laughs> w którym momencie ta nuda, że tak powiem, się pojawia?
<chuckles> Nie, wiesz co, jak podpytywałam to, że po prostu to robią tak bardzo płasko, płytko na zasadzie odbębnienia, nie wchodzenia w głęboko, prawdopodobnie nie czując siły tego narzędzia później, w sensie pewnie do niego nie wracają, więc nie czują efektu, nie widzą skuteczności, więc po prostu tylko, wiesz, jakby kolejny druczek, który po prostu wypełniamy. Więc pytanie, Agata, do Ciebie, jakie są myki, żeby pracować właśnie angażująco z tą metodą i po drugie, jakie widzisz z tego tytułu efekty? My je podpowiadamy Wam jeszcze w toolbooku, ale myślę, że warto powiedzieć, zwłaszcza tym, którzy na pierwsze wrażenie mają, Boże, jak to wieje nudą z tego.
Wiesz co, znaczy to chyba pierwsza rzecz właśnie, którą już w sumie wspomniałam, ale wystarczy zaprosić osoby, które się z nami nie zgadzają i już przestanie być nudno. <laughs> W tym sensie, że
To jest super rzecz.
jeżeli my rzeczywiście robimy to tylko dla siebie, na zasadzie właśnie, że ja sobie spisuję, nie wiem, myśli, no to trochę wiecie, na zasadzie takiego, a to-do lista, dobra, odbębnione, jakby właściwie nic z tym nie robię, ale jeżeli zaproszę zespół różnorodny, który właśnie będzie na tą zmianę patrzył z różnej perspektywy, a wręcz na przykład właśnie osoby, które potencjalnie na przykład, nie wiem, nie chcą tej zmiany, albo które z jakiegoś powodu właśnie są bardzo na tak, a my niekoniecznie, to właśnie tutaj ta różnorodność spowoduje, że my musimy wypracować w związku z tym jakieś rozwiązania, że my musimy albo się przekonać do tego, czy to ma sens, czy to nie ma sensu, bo to nie jest jakby, w sensie to nie jest matematyka pod tytułem, że jak sobie wypiszemy, to nam coś wychodzi, Tylko my musimy rzeczywiście właśnie tą wagę zrozumieć. I ta waga to jest dyskusja, więc jeżeli robimy to w gronie wszystkich, którzy się poklepują po plecach i dobrze to robimy, bo i tak wiemy, że musimy to zrobić. Co więcej, jeśli to jest zmiana, którą my i tak chcemy zrobić, to ktoś może powiedzieć, a to po co mi to, w sensie, no bo już wiem, że i tak to muszę zrobić, nieważne, czy mi się to opłaca, czy nie. To dla mnie to jest też wtedy narzędzie właśnie do projektowania działań jakby wspierających. Mówi się też o tym, że to jest takie narzędzie do tak zwanego rozmrożenia, czyli przygotowania w ogóle ludzi do zmiany, do tego, żeby oni chcieli wejść i się zaangażować. No to tam jest to piękna właśnie przestrzeń do tego, żeby sobie wypracować różnego rodzaju rozwiązania, właśnie, które będą tych ludzi angażować, czyli żeby później nie było tak, a bo ludzie tylko nic, tylko narzekają i oporują, no to właśnie poświęć tą chwilę na początku, żeby zaplanować działania, które ich zaangażują, a ty też uwzględnisz to, co potencjalnie ich będzie blokować już na tym etapie.
I też rozumiem, Agata, że Czyli rozumiem, że ten efekt rozmrożenia wynika też z tej refleksji, że nie chcę wejść w zmianę nie, bo nie, tylko nagle sobie zdaję sprawę, co mnie hamuje, co mnie przyspiesza, czy co mi pomaga. I tutaj znajdujemy ten obszar właśnie tego rozmrożenia, że mam taką głębszą refleksję. Czyli może też w tych
Znaczy oczywiście do rozmrożenia jest potrzebnych dużo więcej rzeczy niż tylko oczywiście <laughs> to narzędzie czy ta analiza, bo jakby ideą jest to, żeby ludzie zrozumieli, że ta zmiana jest potrzebna, no nie? I jakby samo to narzędzie jeszcze nie zawsze musi odpowiedzieć na to pytanie, bo tak jak mówię, czasami jest tak, że trzeba to zrobić i już, bo po prostu taka decyzja zapadła, a my niekoniecznie czujemy nadal jakby, że to ma sens i wtedy to jest bardziej do działań, ale jeżeli rzeczywiście jest tak, że mamy wpływ na to, czy zmiana w ogóle zostanie wdrożona, no to jest przestrzeń właśnie na zastanowienie się, co ja w takim razie muszę uwzględnić albo w którym momencie mi się to będzie opłacało, nie? Że jakby trochę...
Czyli to, co słyszę od ciebie, to tutaj są co najmniej dwa etapy pracy tą metodą, czyli pierwsza to wypracowujemy, wyobrażam sobie, wrzucamy na karteczki te rzeczy, które nas hamują i te rzeczy, które nas w cudzysłowie przyspieszają, ale też powiedziałaś o wagach, że tutaj też jest taki element, który angażuje tą grupę.
To znaczy to nie jest jakby standardowe z tymi wagami, ale rzeczywiście uważam, że warto, bo to jest to, co powiedziałam, no czasami jedna rzecz może być po prostu na tyle ważna, że będzie jakby przeważać nad wszystkimi innymi, więc ja zawsze proponuję, żeby jakąś umowną oczywiście tam skalę sobie dobrać, typu nie wiem, tam od 1 do 3 czy od 1 do 5, jakby co uważamy za istotne albo silne jakby w tym sensie, żeby zobaczyć jakby grupowo, co my postrzegamy jako coś, co faktycznie trzeba zaadresować, bo mogą być też później pierdoły, w takim sensie, że wiecie, wypisaliśmy różne rzeczy i być może właśnie nie wszystkimi trzeba się zajmować, bo uznamy, że one nie są aż takie istotne, żeby wpłynęły po prostu na naszą, nie wiem, efektywność w trakcie wdrażania takiej zmiany.
Ale też rozumiem, że to nie jest takie statyczne narzędzie, że robimy je raz gdzieś na początku i potem gdzieś porzucamy, tylko pytanie, jak do niego wracamy i jak nim pracujemy.
Więc wiesz co, ja bardziej to traktuję jako taką trampolinę do zaplanowania działań, które potem wrzucasz po prostu w harmonogram różnych jakby rozwiązań. Więc w tym sensie nie zawsze trzeba wracać, jeżeli ona jest jakby zrobiona tak dogłębnie, no nie? No bo bardziej to traktuję, że potem już pracujesz raczej z tymi rozwiązaniami.
Czy widzę przestrzeń na to, żeby do tego wrócić? No jak oczywiście można zweryfikować, czy coś chcę po drodze dorzucić jakby w tym sensie, ale to wtedy właśnie może być takie, a po co mi to tam, skoro ja już muszę reagować na to, co się pojawiło, w sensie, że wiesz, o co chodzi, jakby nie muszę tego zapisywać wtedy w specjalnym narzędziu. Więc ja bardziej to traktuję jako bardzo dobry wstęp do po prostu zaplanowania zmiany.
Agata, to co już wcześniej też Ci podpowiadałam, że używam takiego narzędzia, nie nazywając go tym dziwnym, trudnym, fizyczno-matematycznym stwierdzeniem. I ono jest często używane w trakcie pracy z trendami, w trakcie pracy nad myśleniem scenariuszowym. No i tam się pojawia zawsze całkiem sporo problemów, czyli takich błędów w używaniu tego narzędzia. I takie najczęstsze, być może przy zarządzaniu zmianą one też się pojawiają, to Ty zaraz nam opowiesz, ale z takich najczęstszych to jest chociażby taki paraliż analityczny, że oni tyle sobie tych wszystkich różnych rzeczy pozbierali, że są przerażeni ilością tych właśnie sił popychających, wstrzymujących, że w ogóle nie, zamrażają się, nie podejmują żadnej decyzji, albo takie, słuchajcie, konflikty w zespole, może nie tyle konflikty, co ogromne różnice w zmian dotyczących strategii firmy, no bo tam podejmujemy gdzieś decyzję, w którą stronę podejmować jakie działania, patrząc na to, co się dzieje na rynku i w trendach. No i wtedy te dyskusje na temat sił napędowych i hamujących są niczym debaty oksfordzkie, czyli jedni są w stanie przekonać, że to, że na 100% to jest najlepsze, a drugi ten sam argument potrafią też świetnie zbić. I trzecia rzecz, no to jest też takie zrobienie tej analizy, ale nie zrobienie nic potem, czyli robimy sobie to, mamy pięknie to spisane, a potem no, to pięknie wisi, nieraz widzę w zespole, to wisi nawet jeszcze na ścianie i tam kończy na ścianie, nie?
Papier wszystko przejdzie.
Czyli nic z tym się nie dzieje. To jak ty sobie radzisz w zespołach pracujących nad zmianą z takimi problemami?
Znaczy to, co powiedziałaś odnośnie właśnie takiego wypisania dużych rzeczy, dyskusji i to takich niekończących się dyskusji, no to niestety tutaj to jest ten sam problem, no nie? Czyli to jest trochę bardziej już wtedy kwestia i moderowania spotkania i tego, kto podejmuje decyzje potencjalnie, czyli bardziej jakby poza narzędziem, w sensie wiesz, o co chodzi, jakby bardziej wspierające, że tak powiem, jakieś takie schematy, które na przykład jeżeli mamy jakiegoś project managera, no to on może powiedzieć: fajnie, uwzględniam to, ale jakby wiesz, o co chodzi, nie próbujemy teraz całym zespołem na wszystko się zgodzić bądź się nie zgodzić. Bardziej chodzi o zrozumienie po prostu, co muszę uwzględnić, żeby to się zadziało. Natomiast rzeczywiście, jeżeli nie ma takiej osoby decyzyjnej i mówimy o takim jakby trochę zespole projektowym, który ma tą zmianę wprowadzić, no to może być, nazwijmy to taki trochę konflikt, który nie dość, że nastąpi na tym spotkaniu, to potem on się jeszcze utrzyma. <laughs> W takim sensie, że wiecie, a dlaczego nie uwzględniłeś mojego, a dlaczego nie uwzględniłeś tamtego. Natomiast tak sobie też myślę, że w momencie, kiedy mamy taką dużą listę, to nawet czasami lepiej jest powiedzieć, czy jest jakaś jedna rzecz, która totalnie to uniemożliwi i w tym momencie dopiero tylko nad nią się skupić, Natomiast wybrać takie na zasadzie, nie wiem, top 3, nawet na zasadzie głosowania, co uważacie po prostu za właśnie najbardziej blokujące, czy najbardziej też wspierające. I tylko do tych rzeczy projektować rozwiązania, czyli jak możemy na przykład wykorzystać to, co nas będzie wspierać w tym, żeby przełamać jakiś tam opór, czy po prostu jakąkolwiek inną blokadę, bo czasami to są blokady, szczególnie może takie są trudne, czyli które wychodzą na zasadzie systemowych w organizacji, czyli nie wiem, ja chcę zmienić na poziomie zespołu na przykład, że w piątki chcę mieć, nie wiem, wolne od spotkań i sobie myślę, tak, super, to będzie pomysł, a okazuje się, że systemowo to jest niemożliwe do wdrożenia, bo organizacja jako taka będzie i tak te spotkania, wiecie, mi wrzucać, no nie?
Robić.
Więc bardziej sobie myślę o tym, żeby trochę się zastanowić, też na co mam wpływ <laughs> po prostu w ramach czy to tego zespołu projektowego, tego powiedzmy, który będzie tą zmianę, nie wiem, inicjował, wdrażał i tak dalej. No zazwyczaj do tego się zaprasza, mówię, różne grupy interesariuszy, które mogą po prostu wnieść tą inną perspektywę, natomiast warto też na dzień dobry w ogóle na takim spotkaniu powiedzieć, że my się nie oczekujemy od tych osób decyzji, w sensie takim, że one mają bardziej dorzucić do tego garnuszka, a niekoniecznie wyjść z jednolitym, nie wiem, jednolitą decyzją, że coś tak czy nie, czyli zawsze musi być i tak osoba, która finalnie po prostu to będzie zbierała i co najwyżej moderowała na zasadzie, okej, słuchajcie, a jak widzicie to, to na przykład jakie rozwiązania, tu wchodzimy bardziej właśnie w projektowanie po prostu rozwiązań do tego, czy nawet jakichś po prostu działań jakichś prostszych pod tytułem, w jaki sposób to ogarniemy.
Ja się zgłaszam. A propos paradoksu wyboru, Edyta, o którym mówiłaś, czyli o tym paradoksie wyboru, to bardzo Wam polecam wystąpienie na TEDzie Gary'ego Schwartza właśnie o paradoksie wyboru. Psychologa, który to bada i też podpowiada różne metody, co robić, ale też tłumaczy, dlaczego mamy ten paradoks wyboru i od jakiej liczby i tak dalej. To jest pierwsza rzecz, ale tak by the way. Ale druga rzecz sobie, ta Agata, myślę, patrząc też na inne narzędzia, że ja bym, gdybym pracowała tą metodą, to bym zrobiła takie ćwiczenie, jeszcze prećwiczenie przed tym, bo tak mi bardzo trudno jest wejść głową od razu w te siły hamujące i tak dalej, żeby sobie wyobrażać, więc niektóre zespoły czasami potrzebują jakiegoś takiego prećwiczenia. No i też coś, co opisywaliśmy w którymś z naszych toolbooków, czyli ćwiczenie prefiesta i premortem. Czyli po prostu wyobraźmy sobie premortem, że już jesteśmy nad grobem tego projektu, czy tego pomysłu, czy tej realizacji, nad którą teraz pracujemy i co zabiło.
Co poszło nie tak.
Więc myślę sobie, że to może być to jedna droga, czyli te siły hamujące, no i też narzędzie prefiesta, czyli też drugą stronę, co podbiło i to się okazało wielkim sukcesem już z tych rzeczy, które mamy, chociaż też czasami za dużym sukcesem i to też może być siłą hamującą, tak jak ja kiedyś zrobiłam promocję w sklepie i wszystko się wyprzedało, nie pomyślałam o tym, że może za szybko, a doprodukować już się nie zdążyło. Więc może też takie ćwiczenie dla tych, którym może czasami trudno mentalnie wejść i od razu tak jasno i dokładnie identyfikować te siły hamujące i przyspieszające.
W tle słyszycie psa Agnieszki, który wyraźnie domaga się wejścia na to nagranie pod jej drzwiami
Ja jeszcze
No to was dzisiaj jest czwórka na antenie.
pewnie, więc ignorujcie. <chuckles>
Jeszcze wiecie co, bo ja w ogóle, mimo tego, że to jest jakby narzędzie właśnie zarządzania zmianą, to ja w ogóle pierwszy raz spotkałam się z tym narzędziem w coachingu zespołowym.
I ono jest tam bardziej wykorzystywane do właśnie takiej identyfikacji, jaką my mamy wizję jako zespół, jakby do czego chcemy dążyć. To trochę a propos, nie wiem, nawet Team Canvas to mogło być trochę zamiast, gdzie po prostu zapraszamy zespół do naprawdę zbudowania takiej wizji siebie, która wszystkim jakby odpowiada, w takim sensie taka trochę wizja idealna, jak współpracujemy ze sobą, właśnie jakie mamy, nie wiem, role, jak się ze sobą komunikujemy, jak podejmujemy decyzje, na przykład jak podejmujemy decyzje i być może to już nam trochę też rozwiąże problem, jak tą decyzję finalnie podjąć. Czyli ten pierwszy etap jest bardziej jakby budowanie tego, jak ten zespół chcielibyśmy, żeby funkcjonował. A dopiero jakby w drugiej części, najczęściej ja też dzieliłam wtedy na takie mikrozespoły, wręcz na zasadzie popracujcie w takich zespołach, w jakich chcecie. Mam na myśli zespołach typu, nie wiem, dwójki, trójki, whatever, ale chodzi mi o to, że w takich podgrupach, w których my się czujemy komfortowo, żeby sobie ponarzekać na przykład. Czyli być może na forum nie powiemy, że w sumie to największym hamulcem to jest nasz szef i dlatego, że uprawia mikromanagement, ale już w takiej mikrogrupie jesteśmy bardziej skłonni do tego, żeby to gdzieś tam nazwać. I potem jak my to bierzemy zbiorczo, to trochę jest tak, że jeżeli potrzebujemy coś anonimowego tam dorzucić, to to jest jakby trochę bezpieczniejsze. Oczywiście no lepiej wtedy, jeżeli mamy rzeczywiście coacha zespołowego, a nie moderuje to szef, któremu to trzeba powiedzieć. <laughs> Natomiast no to właśnie w kontekście zespołów bardzo fajnie się też sprawdzało.
Agata, a tak a propos właśnie bez szefa, ja będąc szefem kiedyś mieliśmy w zwyczaju coś takiego, że zachęcałam mój zespół, żeby sobie co miesiąc pogadał beze mnie właśnie.
Zresztą
I teraz sobie zdałam sprawę, że chyba robił tą analizę, tylko to było akurat w postaci retro i też faktycznie usłyszałam wtedy, że taką siłą hamującą jestem ja jako szef, pod tytułem jestem ciągle niedostępna, bo jestem na spotkaniach. I od razu wypracowaliśmy wniosek, że zawsze między 10 a 11 jestem dostępna w biurze, tak żeby popychać sprawy do przodu, nie być wąskim gardłem. Więc nagle sobie też zdaję sprawę, że my jednak, słuchajcie, pracujemy tą metodą, tylko może jej tak nie nazywamy.
No bo ona się nazywa strasznie, nie? Musimy jakąś przyjazną nazwę wymyślić.
No więc dlatego mówię, rzeczywiście.
<chuckles>
<laughs> Może po prostu musimy zrobić alternatywną wersję, słuchajcie, i będzie analiza pola sił i będzie podtytuł z naszą nazwą, którą jeszcze, że tak powiem, wymyślimy.
Bąbelek, bąbelek.
Chyba że macie jakieś pomysły, to napiszcie nawet pod filmem swoje, że tak powiem, propozycje. Coś jeszcze chciałam powiedzieć właśnie a propos jeszcze tego coachingu zespołowego. To na przykład kiedyś poproszono mnie też o warsztaty z komunikacji dla zespołu, no bo nie działała. Jakkolwiek to nie brzmi, komunikacja nie działa, generalnie zespół się nie dogaduje. I to nie dogaduje się i wewnętrznie, i zewnętrznie, no jakby ogólnie jest średnio. No i ja pytam, okej, ja mówię, ale czy ten zespół jakby w ogóle chce się zmienić, w sensie, czy oni chcą dokonać zmiany? Mówię, bo ja mam bardzo często na szkoleniach pod tytułem szef mnie wysłał i choćbym ja stanęła na głowie jako trener i pokazała nie wiadomo jakie kompetencje, no to niestety, ale po takim szkoleniu nic się nie zmieni, no nie? I właśnie na jednym z takich warsztatów zrobiliśmy sobie jako zespół taką analizę pola sił, <laughs> czyli okej, jak chcecie być postrzegani, jak chcecie, żeby ta współpraca wyglądała. I potem jakby porównaliśmy to do feedbacku, który oni otrzymują i który oni sami też oczywiście jakby sobie nawzajem nawet dawali. I dopiero ten gap spowodował, że oni w ogóle chcieli coś z tym zrobić. Więc okazało się, że jako takie, że tak powiem, ćwiczenie przedkomunikacyjne sprawdziło się dobrze o tyle, że w ogóle uświadomiło ludziom, że w sumie to oni nie są w tym miejscu, w którym chcieliby być, nie? Albo że są w ogóle inaczej postrzegani.
Chcieliby być.
Więc zwiększyło to motywację do jakiejkolwiek tam pracy, no właśnie, warsztatowej.
Ale
Także
Ja też bardzo lubię
zobaczcie.
można też tak.
tą część w naszej Team Canvie, to też zajrzyjcie do naszego toolbooka o Team Canvie, gdzie mamy, zobaczcie na dole takie dwa bardzo duże, sympatyczne pola, w którym jednym mamy supermoce i rzeczy, które nas pchają do przodu, a właśnie z drugiej stronie te nasze troszkę niemoce i siły hamujące. I zauważyłam, że zespoły bardzo często tutaj tak najdłużej się zatrzymują, ta refleksja jest największa, ale potem właśnie wnioski z tego i ta dziura, o której ty teraz przed chwilą, Agata, powiedziałaś, bardzo dużo potem wnosi do tej Team Canvy. Edyta?
Tak jeszcze podsumowując to, zbierając do kupy, to zobaczcie, że to wcale nie musi być traktowane jako coś koniecznie przed zmianą, no ale zobaczcie, że tam się rozwija tyle kompetencji, że nawet zamiast wysyłać ludzi na kolejne szkolenie z myślenia krytycznego, gdzie będą się uczyć teorii, to może lepiej właśnie zrobić w zespole takie krótkie spotkanie, gdzie ćwiczymy i umiejętność argumentowania, myślenie krytyczne i pewnie wyciąganie wniosków i pewnie patrzenie z wielu różnych perspektyw, całe mnóstwo kompetencji takich przydatnych ćwiczymy, więc jakbyśmy zbierały to do kupy, to Agata, ty jako inicjatorka tego tematu, gdzie to chciałabyś wykorzystywać, co trzeba po kolei zrobić, jakie kroki podjąć, kto ma to zacząć, czy to koniecznie tylko przy projektach, czy gdzie indziej, dawaj, podsumuj.
A wiesz co, bo jeszcze jak to powiedziałaś, to mi jeszcze jedna rzecz przyszła do głowy. <laughs>
<laughs> Pączkowanie. <chuckles>
Bo wiesz co, jak powiedziałaś właśnie o tym, o tej debacie, jakby o dyskutowaniu, że to też może pomóc, to rzeczywiście można by było zaprosić zespół do świadomego przyjęcia konkretnych ról, nawet nie wiem, czy wykorzystania typu kapelusze de Bono, czy jakichkolwiek innych, po prostu ustalonych wcześniej ról pod tytułem ty jesteś za, ty jesteś przeciw, ty na przykład patrzysz na emocje, a ty patrzysz na proces, a ty patrzysz na coś tam jeszcze innego.
No i to zwiększa różnorodność tych uwagę.
I myślę, że to mogłoby też pomóc właśnie, że jeżeli nawet zespołu nie mam różnorodnego, w sensie, że ja nie mogę jakby świadomie wybrać, kto będzie, tylko po prostu no, mam taki zespół, jaki mam, to po prostu w ten sposób nadając jakieś konkretne role podczas pracy, rzeczywiście mogą zwiększyć szanse na to, że spojrzymy z różnych perspektyw, więc to jako gdzieś tam urozmaicenie, którego nie testowałam, ale już mi się podoba.
Ale przetestujesz, tak, na najbliższym spotkaniu.
Tak.
Ale za to, Agata, testujemy bardzo dużo kapeluszy w różnych wariantach, więc i zauważamy, jaką wielką odwagę to daje ludziom do mówienia, bo mam kartę i mogę mówić, bo ja się chowam za tą kartą.
<laughs> Więc przetestuję.
I wtedy wyciągamy te trupy z szafy i rozmawiamy nawet o najtrudniejszych rzeczach, bo ja mam kartę, tak? A kiedy nie mam tej karty, to jest mi trudniej o tym Tak.
To jest bardziej o mnie. Mhm, dokładnie.
To jest też, zobaczcie, fajna rzecz do budowania bezpieczeństwa psychologicznego w zespole, nie?
Czyli
Takie przydzielanie konkretnej roli, którą masz pełnić na czas tego spotkania i odważyć się mówić, no bo właśnie masz tę rolę przydzieloną, więc tu wam, zobaczcie, ile nam się toolbooków połączyło w jedno tutaj teraz.
No więc dokładnie, widzicie, tak niby nie wiecie, a jednak wiecie wszystko.
No, ale jest całe mnóstwo, nie? No ale zbierajmy, słuchajcie, 23 minuty nagrywamy już czas, żeby to wszystko zebrać do kupy.
Dobra, czyli podsumowując, narzędzie wywodzące się z zarządzania zmianą, przy czym wcale nie musi dotyczyć zmiany w rozumieniu, że od razu jakąś wielki projekt robimy, natomiast jeśli zmianę potraktujemy jakąkolwiek decyzję, którą chcemy podjąć, to jak najbardziej jest to do przeanalizowania, czyli zbieramy zespół maksymalnie różnorodny, żeby właśnie ta dyskusja była <laughs> rzeczywiście bogata i intensywna i wnosząca coś innego. Jeżeli nie mamy tego zespołu jakby świadomie różnorodnego, no to właśnie możemy zastosować różnego rodzaju triki pod tytułem nadanie konkretnych ról, czy po prostu jakichś perspektyw, które trzeba byłoby uwzględnić i analizujemy właśnie najpierw ten stan, do którego chcemy dążyć, bo jakby to nie wiem, czy to wybrzmiało w sumie, ale jakby najpierw się zastanawiamy nad tym właśnie, jak ta decyzja miałaby wyglądać, jak ta, nie wiem, wizja tej zmiany, czy jak tam właśnie ten zespół miałby wyglądać, czyli sobie jakoś definiujemy ten stan docelowy i potem się zastanawiamy, jakie mamy siły wspierające bądź hamujące dojście do tego stanu. Może być tak, że to są potencjalne oczywiście siły hamujące czy wspierające, albo takie, które właśnie zrobiliśmy sobie w retro i moglibyśmy wręcz wziąć kopiuj wklej i jakby tutaj umiejscowić. I tym ostatnim elementem jest, no to co w związku z tym, czyli żeby tam dotrzeć, to po pierwsze jakby trochę decydujemy, czy za pomocą wag, czy być może po prostu to będzie oczywiste po wypisaniu, czy w ogóle chcemy podejmować się takiego, nie wiem, kroku, decyzji, zmiany. I jeżeli tak, no to właśnie jakie działania zaprojektujemy i zrealizujemy, żeby to się udało, czyli w jaki sposób możemy wykorzystać, wzmocnić nasze siły wspierające, a w jaki sposób możemy zminimalizować albo w ogóle zlikwidować te, które potencjalnie nas będą hamować. A jeśli nawet nie jesteśmy w stanie wykorzystać ani jednych, ani drugich, to nadal co w związku z nimi, no nie? Czyli nawet w komunikacji, czy chcemy je uwzględnić, czy po prostu trochę jest tak, że mamy tą lampkę czerwoną zapaloną, że takie coś może się pojawić i dopiero wtedy będziemy się zastanawiać, jakby jakie są skutki, bo na przykład nie jesteśmy na tym etapie przewidzieć.
No i myślę, Agata, że to jest świetna sprawa, bo to narzędzie po prostu jest prowodyrem do tego, że w ogóle się o tym zaczyna rozmawiać.
Dokładnie tak.
I tym pięknym akcentem możemy kończyć właśnie, słuchajcie.
Także ja życzę udanych dyskusji.
Wszystkie te rzeczy znajdziecie też w toolbooku. Jeśli oglądacie tylko film, to zajrzyjcie do toolbooka i odwrotnie. Jak sięgnęliście najpierw do toolbooka, to teraz też możecie jeszcze do niego wrócić i posprawdzać, co tam jeszcze Wam podpowiadamy. No i co? I do usłyszenia w takim razie w kolejnym nagraniu. Do zobaczenia.